Jak już mówiłem w poprzednim szorcie, tegoroczną nagrodę Feniksa otrzymała książka profesora Wojciecha Roszkowskiego Bezbożność, terror i propaganda, która ukazała się nakładem wydawnictwa Biały Kruk. Otrzymała ją w dziedzinie eseistyki i publicystyki religijnej i pozwolę sobie tutaj przeczytać uzasadnienie, dlaczego właśnie tę książkę jury zdecydowało się uhonorować tą nagrodą. A mówię o tej książce dlatego, że rekomendowałem ją zarówno w BookTube, jak i tutaj w krótkich formach na moim kanale. Otóż czytamy, że książka Bezbożność, terror i propaganda to wyraz niezłomnego intelektualnego oporu przeciwko ideologii, która stoi za szeregiem największych nieszczęść, jakie dotknęły ludzką cywilizację od momentu jej powstania. Autor w sposób odważny i jednoznaczny demaskuje umysłową nicość stojącą za ideologią marksizmu, precyzyjnie wskazując rozliczne dowody na potwierdzenie swojej tezy, poddając ocenie także narzędzia służące przez dekady indoktrynacji i rozpowszechnianiu tej zgubnej doktryny i jej wpływu na współczesność. I myślę, że zgadzam się z tym uzasadnieniem. Przypomnę raz jeszcze, że profesor Wojciech Roszkowski też w latach 80. opublikował w drugim obiegu swoją historię Polski. O tym mówiłem w rozmowie z profesorem Wojciechem Roszkowskim, o tej właśnie publikacji. Kto chce, to może tę rozmowę znaleźć na kanale PCH24 TV, program BookTube. I zwłaszcza młodym ludziom tę książkę polecam. Już to uzasadnienie pokazuje, dlaczego podręcznik profesora był tak mocno atakowany i dlaczego postanowiono pozbyć się przedmiotu, dla którego tak ten podręcznik został napisany, ze szkół. No, <laughs> kto jest u władzy.